Cześć, siemanko, witajcie. Z tej strony Rolniczy Bubulek. W dzisiejszym odcinku wyprawa mm, po starych, opuszczonych miejscach. W tym momencie jestem na P K P Wąbrze-, Wąbrzeźnie. Jak przyjechałem tu rowerem, tylko ładnie pokażę wam. Zobaczcie. Hej, jest brudny. Taki wiecie, jeszcze stary trochę. Oczywiście wlepy tu są. I tak. Dzisiaj będziemy tu jeździć po, po starym P K P Wąbrzeźnie, raczej tu pewnie coś jest czynne, a ja jeszcze nie, nie, nie jestem wtajemniczony. Ale mniejsza z tym. Lecimy pokazać pierwszym, pierwsze, pierwsze zabytkowe miejsce. Jest to ładownia P K P Wąbrzeźnie. No i lecimy. Tylko może, może pojadę od tyłu. To są, tam są jakieś, jacyś ludzie. A za bardzo nie chciałbym pokazywać twarzy ludzi, bo mogliby, mogły być kłopoty. Ale mniejsza o większość. No, co? Poka-, pokażę wam. I lecimy, let's go! Tylko muszę jeszcze rower sobie odstawić, żeby nikt go nie zakosił. Raczej tu rzadko zdarza, ale dobra. Gdzie jest taki to wejście? I tu mamy takie drzwi, wrota. To mamy też wejście. Tylko tutaj właśnie boję się tu wchodzić, bo tu może się zapaść, to zarwać, to wszystko to jest stare. Mamy też jakieś drzwi do ładowni. No i co? Tu mamy okna. Jakaś też nic za bardzo nie zobaczymy. Tu jeszcze jest jakiś wrak samochodu. Dokładnie. No, przez to coś zobaczymy. Tutaj. Z jakimiś płytami za... O, tu już w ogóle nic nie zobaczymy. A tam? To przy tym oknie? Też dupa. A widzicie, nici z patrzenia ładowni. Mamy tory, bo tu jeżdżą, no, tu jeżdżą normalnie pociągi. Musicie wiedzieć, tu jeżdżą pociągi. Ym, dużo pociągów jeździ. I co? No i jedziemy w, dru-, jedziemy w drugie miejsce. Tym drugim miejscem to pewnie będzie P G R Wąbrzeźno też. Waluczek, no, Waluczek Wąbrzeźno. Też jest to stare miejsce.
I chyba, nie wiem, czy opuszczone, czy nie. A tam, tam ktoś pewnie chodzi sobie. Ja, ja tam nie będę wjeżdżał, tylko wjadę. Sobie kawałeczek tam pokażę wam co i jak. No. No i dobra, jedziemy w kolejne miejsce. No i jedziemy rowerkiem. Za chwilę będę chciał za-, zasłonić kamerę. Tu są jacyś ludzie, jak mówiłem już wcześniej. No i nie lubią mi się pokazywać na kamerce jakoś czy coś. Zaraz się zasłonię i zobaczycie mnie, jak wyjadę. Z, no, z, z miasta tak wyjadę. No, o, lampa. Tu jakiś pręt. Ale dobra. Mniejsza o większość. Zasłaniam kamerę. Spróbuję w miarę możliwości szybko przejechać. To wam pokażę. O. Dzisiaj wyjechałem. Teraz jadę w kolejne miejsce zabytkowe. O, zobaczcie. A się, o, no dobra, nie. Zobaczcie nasze, moje P K P. Patrzcie, jak ładnie teraz zrobili. Zobaczcie. Kiedyś tak nie było. Teraz zobaczcie kwiatki. Tam też są opuszczone miejsca, ale tam nie chcę wchodzić. Coś się zarwie i nie będzie po mnie. No ale tam się paliło. Dwa razy już nawet. No. Dobra. Teraz lecimy na P G L. Dobra, zaraz się zobaczymy pewnie. A czy to pewnie ja będę to nagrywał cały czas. To teraz to może... Teraz to może nie. Przejazd w ogóle kolejowy. Ale to... To zaraz tu.
Dobra. Teraz mogę gadać, bo chwilę przyjeżdżałem tutaj przez przejazd, przez przejazd kolejowy. No i co? No jedziemy. Jak chcecie mieć takie więcej filmów, to dawajcie łapki w górę, łapki w górę i subskrypcje. Już dobiliśmy trzydzieści pięć subskrypcji. Jeszcze trzydzieści łapek pod każdym filmem. Nie wiem, czy nie, wam nie zniżyć, żeby było wam lżej te łapki dobić. Nie wiem, piszcie na Facebooku lub na komentarzach, jak się uda włączyć komentarze. Patrzcie, przez wodę przejeżdżam. I ten... Yy, chcecie więcej takich filmików, to dawajcie łapki w górę. trzydzieści łapek w górę pod każdym filmem. Mm. A byście tak dokładnie dobili trzysta trzydzieści łapek, bo teraz już jest, będzie nowy film. Tak, tu wbijcie łapki koniecznie. Tak, wbijcie, wbijcie. Ja chwilę poczekam. Wbiliście? No dobrze. Tę łapkę w górę to was chyba nikt nie zbawi, co? Dobra, jedziemy. Kolejnym miejscem to będzie właśnie, jak mówiłem, P G R. Ale tak za bardzo pewnie tam nie wjadę, bo y, może ktoś, na pewno by ktoś mnie okrzyczał, okrzyczał, że wjechałem na teren prywatny. No i co? Jedziemy. Na ten P G R, jak mówiłem. Mamy, mamy osiem minut nagrywania, dokładnie nie widzę. No i gitara. No i jedziemy. Tam jest bajorko. Ładne dosyć, ale nie do kąpania dla ludzi. Po prostu, po prostu nie do, do kąpania, bo to jest już tam zaczyszczone. Znaczy, tfu, brudne. Przepraszam, brudne. No i tam się nie można kąpać. I rower. Ładnie. Gitarowo. O, tam macie taki ładny pałacyk. No i tam już pewnie Tam był jakiś popu- najpopularniejszy poseł, ale już nie pamiętam nazwis nazwiska i nazwiska i imiona tego posła. Imienia tego posła nie znam. Ale miesza o większość. Ale wiem, że to był jakiś poseł. I zaraz tu będziemy wjeżdżali do... Tam jest jakiś swój budynek. Samochody tu jeżdżą, nie chcę bardziej pokazywać. Tu, o tak ładnie. Tu. A tam macie też. Ale my jedziemy z drugiej strony. Czekajcie, muszę motory przejechać. Czekam chwilę. Ja koniec. Jeszcze, jeszcze chwilę muszę poczekać. Sorry, że osłaniam, ale no muszę. No. Dobra, jadę. Na chwilę się rozłączę.